Witaj w rankingu najlepszych grilli elektrycznych serwisu sprawdzono.pl. Przygotowaliśmy dla Ciebie 7 ciekawych i zasługujących na uwagę modeli. Wśród nich znajdziesz sprzęty mniejsze i większe, tańsze i droższe, o wielu zaawansowanych funkcjach lub jedynie o podstawowych opcjach. Wszystkie je łączy jedno. Są solidne, praktyczne i pozwalają szybko przygotować całą gamę pysznych, grillowanych dań. Najdroższy z zaprezentowanych grilli kosztuje niespełna 1400 zł, a najtańszy poniżej 200 zł. Linki zakupowe do sprzętów zaprezentowanych w rankingu znajdziesz w opisie filmu. Zaczynamy! Braun Multigrill 9 Pro. Na pierwszej lokacie znalazł się bezkonkurencyjny i najmocniejszy w całej stawce wielofunkcyjny grill. Braun Multigrill 9 Pro. W zależności od modelu, grill ten może mieć nawet 3 zestawy wymiennych płyt oraz praktyczną termosondę. Wariant wyposażenia możesz oczywiście dopasować do swoich potrzeb. Przejdźmy teraz do szczegółowego opisu tego sprzętu. Braun Multigrill 9 Pro to największy spośród kontaktowych grilli tego producenta. Każda płyta ma powierzchnię ponad 850 cm2, dzięki czemu za jednym zamachem przygotujesz jedzenie dla nawet 8 osób. Co więcej, sprzęt dysponuje mocą aż 2200 W. Szybko się rozgrzewa i w mig jest gotowy do pracy. Dodatkowym ułatwieniem są 3 automatyczne programy pracy do hamburgerów, panini i podtrzymania temperatury, umożliwiające perfekcyjne grillowanie wybranych potraw. Podczas grillowania można korzystać z dwóch identycznych lub z dwóch różnych płyt, jednej ryflowanej i jednej płaskiej. Pozwala to dopasować sposób opiekania do potrzeb różnych produktów lub potraw. Każda z płyt ma oddzielne, niezależne sterowanie temperaturą. Taka funkcja sprawdza się w przypadku potraw, które wymagają mocniejszego opiekania z dołu i słabszego podgrzewania z góry, albo na odwrót. Niezależne sterowanie temperaturą każdej z płyt umożliwia też jednoczesne grillowanie dań wymagających zupełnie innych parametrów pracy. Wystarczy rozłożyć Multigrilla 9 Pro na płasko, zamieniając go w grill stołowy i układając składniki wymagające wysokiej temperatury na jednej płycie, a te wymagające niższej temperatury na drugiej. W ten sposób płynnie przechodzimy do kolejnej zalety sprzętu Braun, czyli do możliwości pracy w trzech pozycjach: zamkniętej, półotwartej i otwartej. Pozycja zamknięta przeznaczona jest do grillowania dań wymagających równoczesnego opiekania z obu stron, na przykład wrapów. Pozycja półotwarta pozwala mocno opiekać danie od spodu, a jednocześnie lekko podgrzewać je od góry, co świetnie sprawdza się w przypadku zapiekanek lub tostów z serem na wierzchu. Pozycja otwarta umożliwia za to grillowanie z jednej strony. Rozłożony na płasko Multigrill 9 Pro ma powierzchnię ponad 1700 cm2, na której zmieszczą się wszystkie składniki obiadu lub kolacji dla kilku osób. Unikalną funkcją najwyższego modelu Multigrilla 9 Pro jest możliwość zamiany go w gofrownicę. Wystarczy tylko wymienić płyty i przygotować ciasto, by po kilku minutach delektować się słodkimi lub wytrawnymi goframi. Dzięki wysokiej mocy gofry pieką się błyskawicznie i są idealnie chrupiące. Opisywany model grilla Braun ma zintegrowaną termosondę, która monitoruje temperaturę wewnątrz potrawy. Po wbiciu jej w porcję mięsa lub innego produktu można ustawić pożądaną temperaturę dania, by uzyskać swój ulubiony poziom wysmażenia. Ciekawą funkcją jest też sear, czyli mocne obsmażanie dania na koniec pieczenia. Grill rozgrzewa się wtedy do 265 stopni Celsjusza, co pozwala uzyskać apetyczną, brązową skórkę, tak pożądaną przez miłośników steków. Po zakończeniu grillowania zarówno płyty, jak i tackę na tłuszcz można umyć w zmywarce. Szczegółową recenzję tego modelu znajdziesz na portalu sprawdzono.pl. Tefal OptiGrill Plus GC718D. Tefal OptiGrill Plus to grill kontaktowy o mocy 2000 W i powierzchni grillowania 600 cm2, która pozwala na przygotowanie jedzenia dla 2 do 4 osób za jednym razem. Wyposażony jest w jeden zestaw demontowalnych, ryflowanych płyt, które nachylone są pod kątem 7 stopni. Dzięki temu wytapiający się z potraw tłuszcz oraz soki mogą swobodnie ściekać do tacki ociekowej. Każda z płyt grillowych pokryta jest nieprzywierającą powłoką PTFE, która zapobiega przyklejaniu się do ich powierzchni resztek jedzenia, a dodatkowo ułatwia czyszczenie po zakończonym grillowaniu. Zarówno płyty, jak i tackę ociekową można łatwo myć w zmywarce. Jak zapewnia producent, OptiGrill sprawi, że każdy, nawet początkujący fan kulinariów, stanie się mistrzem grillowania. Wszystko to za sprawą inteligentnej technologii Automatic Sensor Cooking, która w pełni przejmuje kontrolę nad przygotowaniem potraw. Po umieszczeniu produktów na płycie, grill Tefal wykrywa ich grubość i ilość produktów, a następnie automatycznie dobiera temperaturę i czas grillowania w taki sposób, by przygotowywane dania zawsze były idealnie wysmażone. OptiGrill Plus wyposażony jest również w 6 gotowych programów pracy stworzonych z myślą o przygotowaniu różnych potraw: czerwonego mięsa, kurczaka, ryb i owoców morza, burgerów, panini oraz kiełbasy. Urządzenie ma funkcję umożliwiającą grillowanie zamrożonych produktów bez konieczności ich wcześniejszego rozmrażania. Oprócz rozbudowanej automatyki, grillem Tefal można też sterować manualnie, wybierając pożądaną temperaturę na panelu urządzenia. Pomocny podczas grillowania jest też wizualny wskaźnik poziomu wysmażenia, który znajduje się na rączce grilla.
Jego kolor zmienia się w zależności od stopnia wysmażenia potrawy. Od rare, przez medium, aż po well done. Po osiągnięciu każdego z tych poziomów grill emituje sygnał dźwiękowy, który ułatwia zakończenie grillowania w optymalnym momencie. Ten sam wskaźnik informuje o rozgrzewaniu się płyt grilla oraz o gotowości urządzenia do pracy. Trzecie miejsce to Braun Multigrill 7. To wszechstronny sprzęt o mocy 2000 W, do którego dołączone są płyty. Jedna gładka, jedna grillowa oraz zestaw dwóch płyt do pieczenia gofrów. Podobnie jak zwycięzca naszego rankingu, Braun Multigrill 7 może pracować w trzech pozycjach: zamkniętej, półotwartej oraz otwartej, co daje użytkownikowi nieskończone możliwości przygotowywania dań na śniadanie, obiad i kolację. Multigrilla można więc używać jak typowego grilla kontaktowego. Można rozłożyć go na płasko, zyskując większą powierzchnię jednostronnego grillowania, lub zablokować w otwartej pozycji, która pozwala na mocniejsze przypiekanie potrawy od dołu i delikatniejsze podgrzewanie jej z góry. Dzięki dwóm niezależnym od siebie termostatom można oddzielnie ustawić temperaturę każdej z płyt, dostosowując ją do potrzeb przygotowywanego dania. Wszystkie płyty, a także tackę ociekową na tłuszcz, można myć w zmywarce. Podczas pracy w pozycjach zamkniętej i otwartej powierzchnia obustronnego opiekania wynosi niemal 670 cm2. Po rozłożeniu na płasko uzyskujemy ponad 1330 cm2 powierzchni opiekania jednostronnego. Przekłada się to na możliwość jednoczesnego przygotowania jedzenia dla nawet 6 osób. Multigrilla można szybko i łatwo zmienić w gofrownicę, która przygotuje jednocześnie 4 chrupiące gofry. Idealne ustawienia temperatury pieczenia gofrów zostały zaznaczone obok każdego pokrętła, co dodatkowo ułatwi pracę niewprawionym użytkownikom. Jak już wspominaliśmy, moc grilla Braun to aż 2000 W. Pozwala to na szybkie i równomierne rozgrzewanie płyt do temperatury sięgającej nawet 230 stopni Celsjusza. Szybkość działania jest też zasługą wbudowanych elementów grzejnych, które przenoszą ciepło bezpośrednio na płyty. W tym miejscu warto wspomnieć też o prostym sterowaniu Multigrillem 7. Odpowiada za nie przejrzysty panel z pokrętłami i przyciskami, który służy nie tylko do regulacji temperatury, ale też do ustawiania timera. Tefal OptiGrill Elite XL GC760D. Tuż za podium uplasował się Tefal OptiGrill Elite XL, czyli grill elektryczny o wysokiej mocy 2200 W i powierzchni XL, na której można jednorazowo przygotować jedzenie dla nawet 8 osób. Wyposażony został w zestaw zdejmowanych, ryflowanych płyt grillowych z aluminiowego odlewu, które są pokryte nieprzywierającą powłoką PTFE. Każda z płyt ma powierzchnię 800 cm2. W OptiGrillu Elite XL zastosowano zaawansowaną, inteligentną technologię sensor Cooking Plus. Zamontowane w nim czujniki wykrywają ilość i grubość produktów ułożonych na ruszcie, a następnie dopasowują do nich czas oraz temperaturę grillowania. Zadaniem użytkownika jest jedynie ułożenie potraw na grillu, a następnie zdjęcie ich, kiedy zabrzmi sygnał dźwiękowy informujący o uzyskaniu idealnego poziomu wysmażenia. Wyposażony jest również w asystenta grillowania, który kryje się pod kolorowym kwadracikiem umieszczonym na panelu sterowania. Ten intuicyjny interfejs dba o odpowiedni poziom wysmażenia potraw, wskazując użytkownikowi, na jakim etapie aktualnie jest jego stek. Rare, medium czy well done. Asystent wskazuje też czas grillowania niezbędny do osiągnięcia pożądanego stopnia wysmażenia. Sporym atutem grilla Tefal jest zestaw aż 16 automatycznych programów pracy przeznaczonych do przygotowywania m.in. potraw z różnych rodzajów mięs, warzyw, ryb i owoców morza. Produkty te mogą być zarówno świeże, jak i mrożone. Poza automatycznymi funkcjami można korzystać też z trybu manualnego, w którym zarówno temperaturę, jak i czas pracy dobiera się ręcznie. W OptiGrillu Elite XL zastosowano też inne ciekawe udogodnienia, np. funkcję intensywnego podsmażania, która dba o zachowanie soczystości mięsa, zapewniając jednocześnie apetyczną, przyrumienioną skórkę oraz nachylone pod niewielkim kątem płyty grillowe, które sprawiają, że wytapiający się podczas opiekania tłuszcz łatwo spływa do tacki ociekowej. Dzięki nim gotowe potrawy są mniej kaloryczne, a jednocześnie zdrowsze i smaczniejsze. Bosch TCG 3302. Piątą lokatę zajął grill elektryczny Bosch o mocy 2000 W, który zapewnia wysoką wydajność grillowania, szybkie nagrzewanie i stałe utrzymanie wybranej temperatury. Wyposażony jest w dwie wyjmowane, ryflowane płyty z kanalikami odprowadzającymi tłuszcz poza obszar grillowania. Niestety, w zestawie brak tacki ociekowej na skapujący tłuszcz i soki. Użytkownik sam musi zadbać o znalezienie i podstawienie odpowiedniego naczynia pod odpływ. Wykonane z aluminium płyty grillowe pokryte są powłoką zapobiegającą przywieraniu potraw. Po zakończonym gotowaniu i ostygnięciu można myć je w zmywarce. Jedną z największych zalet grilla elektrycznego Bosch jest możliwość opiekania jedzenia w trzech różnych pozycjach. Przy zamkniętej pokrywie, jak w grillu kontaktowym, w pozycji półotwartej oraz w pozycji otwartej, w której urządzenie zmienia się w typowy grill stołowy. W pozycjach zamkniętej i otwartej uzyskujemy około 680 cm² powierzchni grillowania, a po rozłożeniu grilla jest to już ponad 1360 cm². Do sterowania temperaturą grillowania służy pokrętło, obok którego widnieje skala od 1 do 5. Regulacja temperatury jest płynna, co umożliwia precyzyjne dostosowanie parametrów pracy urządzenia do potrzeb użytkownika oraz przygotowywanej potrawy.
Podpowiedź, jak dobrać temperaturę do rodzaju grillowanych składników i dań, znajdziemy na pokrywie urządzenia, gdzie schematycznie przedstawiono optymalne ustawienia. MPM MGR 10M. Grill kontaktowy MPM to prosty w obsłudze i solidny sprzęt o wysokiej mocy 2000 W, który w dodatku cieszy się bardzo dobrymi opiniami użytkowników. Urządzenie ma płynną regulację temperatury w zakresie 150 do 230 stopni Celsjusza oraz wyjmowane płyty grillowe pokryte nieprzywierającą powłoką. Wymiary pojedynczej płyty wynoszą 27,5 cm na 24 cm, co daje 660 cm kwadratowych powierzchni grillowania. Co ważne, zarówno płyty, jak i tackę zbierającą ściekający z nich tłuszcz można zdemontować i umyć w zmywarce. Grilla MPM można używać na trzy sposoby: jako grilla kontaktowego, otwartego grilla stołowego lub półotwartego grilla, idealnego do opiekania dań od spodu i jednoczesnego roztapiania sera na ich powierzchni. Regulacja położenia górnej płyty jest skokowa. Wykonuje się ją przy pomocy umieszczonego przy zawiasie suwaka. Temperaturę pracy reguluje się przy pomocy innego suwaka, tym razem znajdującego się na froncie urządzenia. Obok niego znajdziemy jeszcze lampkę kontrolną stanu pracy oraz lampkę informującą o podłączeniu lub nie do sieci. I to wszystko. Minimalizm w czystej postaci. Mozano 2200 W. Ostatnia propozycja z naszego rankingu to polecany przez wielu użytkowników grill kontaktowy Mozano o mocy 2200 W i nadspodziewanie niskiej cenie. Taki sprzęt można dostać już za niespełna 200 zł, co czyni z niego ciekawą propozycję dla osób poszukujących dużego, mocnego, a jednocześnie taniego grilla o bazowych funkcjach. Prezentowany grill Mozano szybko się rozgrzewa i szybko opieka potrawy. Wyposażony jest w ryflowane płyty o wymiarach 29 na 23 cm, czyli o powierzchni 667 cm2. Podobnie jak modele z poprzednich lokat, również grill Mozano może pracować w pozycji zamkniętej i otwartej, w której powierzchnia grillowania wzrasta do ponad 1300 cm2. Ze względu na zastosowanie zwykłych zawiasów, bez suwaka i skokowej regulacji, w pozycji zamkniętej górna płyta jest zawsze lekko pochylona do tyłu, co warto brać pod uwagę przy opiekaniu grubszych kawałków jedzenia lub dań. Regulacja temperatury w grillu Mozano odbywa się przy pomocy pokrętła umieszczonego na panelu sterowania. Jest to w zasadzie jedyny element sterujący, jeśli nie liczyć kontrolek zasilania i gotowości. Co ważne, płyty tego urządzenia nie są demontowalne. Trzeba czyścić je ręcznie przy pomocy wilgotnej ściereczki.
Znasz już wszystkie z polecanych grilli kontaktowych i wiesz, dlaczego wybrane przez nas modele zajęły te, a nie inne lokaty. Czy wśród tych propozycji znalazłeś idealny grill do swojej kuchni? Jeśli tak, to podziel się z nami w komentarzu swoim wyborem. Jeśli masz jakieś wątpliwości lub potrzebujesz dodatkowych porad, przejdź do eksperckich artykułów na portalu sprawdzono.pl. Linki do nich znajdziesz w opisie filmu.